Nie widzimy potrzeby po to, żeby sankcjonować związki partnerskie w Polsce. To jest rzeczywiście osłabienie instytucji małżeństwa. Małżeństwo ma swoje przywileje, także przywileje podatkowe, które są również uwzględnione w tej ustawie dla tych nowo powstałych związków partnerskich. Te wszystkie przywileje istnieją właśnie dlatego, że małżeństwo jest tą komórką społeczną uznawaną przez państwo, która przynosi nam następne pokolenia, przynosi dzieci. I w związku z tym dlatego małżeństwo ma właśnie...
Dzieci nie przynosi małżeństwo, szanowny panie.
Małżeństwo nie przynosi dzieci. No dobrze, no to jest ten świat, powiedzmy, taki oderwany od rzeczywistości, więc zostawmy go na chwilę.
No nie.
Natomiast małżeństwo, ponieważ tam właśnie pojawiają się dzieci, w większości, tak oczywiście. Natomiast jest to usankcjonowana forma stworzenia rodziny przed państwem, dlatego właśnie małżeństwo ma pewne te przywileje i one nie powinny być rozwadniane, nie powinny być rozdawane na lewo i prawo, bo z bardzo konkretnych przyczyn małżeństwo te przywileje właśnie posiada w prawie.
I tu, panie rzeczniku, kropka.
Szanowny panie, może, może ja panu pomogę.
Panie pośle.
Małżeństwo przynosi e, seks. Kiedy dwie osoby uprawiają seks, e, przepraszam, e, dzieci, przejęzyczenie, dzieci przynosi seks,
Małżeństwo przynosi seks, nie rozumiem, co to znaczy.
Myślę, panie pośle, że będzie pan dzisiaj bohaterem wielu, wielu rolek.
e, a nie, a nie małżeństwo. E, żyje pan w jakiejś alternatywnej rzeczywistości. Nie odpowiedział pan jasno.
W małżeństwach nie ma dzieci według Konstytucji.
Mm, e, nie, nie, szanowny panie.
Boże. Coraz gorzej. Ostatnio kłóciłem się z pana koleżanką.
Ale ja panu nie przery-, ja panu nie przerywałem, kiedy...
Przerywał mi pan.
Nie, nie przerywałem.
Ostatnio, ostatnio kłóciłem się z pana
Ani razu panu nie przerwałem.
Panie,
koleżanką, że w parach jednopłciowych rodzą się dzieci.
Słuchałem pana...
Dzisiaj słyszę, że w
Szanowny panie,
panie rzeczniku,
małżeństwach się nie rodzą.
słuchałem...
panie rzeczniku,
Wow.
Ja te...
dajmy wypowiedzieć się panu posłowi.
Pan, pan przede wszystkim manipuluje.
Wow.
Po pierwsze, nie powiedziałem, że w małżeństwach nie rodzą się dzieci. Pan za to stwierdził, że tylko w małżeństwach powinny się rodzić dzieci.
Nie tak nie stwierdziłem. Nie nawet powiedziałem, że nie tylko.
Tak nie jest.
To pan kłamie w tym momencie.
Dzieci rodzą się z, z, ze związków na jedną noc, ale również ze związków wieloletnich.
Kobiety i mężczyzny. Kobiety i mężczyzna tylko.
Po prostu kobiety rodzą dzieci wtedy, kiedy uprawiają seks. Do tego niepotrzebne jest małżeństwo. Chciałbym, żeby pan o tym doskonale wiedział.